Nazywam się Beata Wilczyńska, a sok nuku hiva stosuję, o ile się nie mylę, to trzeci tydzień, nie, troszkę dłużej może, bo już jedną butelkę zużyłam i na początku, kiedy zaczęłam stosować ten sok, piłam go trzy razy dziennie po trzydzieści mililitrów. Teraz już piję dwa razy dziennie, również po trzydzieści mililitrów. Nie rozcieńczam tego soku, tylko tak nalewam sobie odpowiednią dawkę i popijam wodą, bo po prostu jest mi tak smaczniejszy, że tak powiem. I tak mi lepiej, lepiej jakoś się go stosuje. Już po kilku dniach, no nie jestem w tym momencie w stanie powiedzieć, czy to było po, po trzech dniach, czy po tygodniu, znaczy po tygodniu to na pewno, ale <clears throat> przede wszystkim zauważyłam, że rwa kulszowa, która mnie męczyła od ponad dwóch lat, ustąpiła. Nie to jest tak, że to ona całkowicie, prawda, bo to przynajmniej zelżał ból. Spokojnie mogę teraz chodzić, bo często gęsto było tak, że ja po prostu szłam kawałek i musiałam się zatrzymać, bo był ból nie do zniesienia. To raz. Drugi taki, że tak powiem, efekt, ale nie uboczny, tylko taki przyjemny, to jest to, że przestały mnie łapać skurcze. Nie łapią mnie skurcze, a dosyć często mnie, mnie łapały, no tym bardziej, że i takie upały były, no i ja również y, mam trochę kłopotów z sercem, więc y, automatycznie leki i, i wszystko mają na to wpływ. Co jeszcze? Przede i zauważyłam również, że znacznie poprawił mi się stan mojej skóry. No ze względu na wiek to już wiadomo, że skóra z czasem staje się taka bardziej, że tak powiem, wysuszona. Ja na tą chwilę naprawdę nie mam potrzeby takiego co troszkę smarowania balsamem. I jest taka delikatniejsza, taka, taka bardzo, taka bardzo miła w dotyku. Co jeszcze, co jeszcze? Przede wszystkim, och, i to od tego powinnam zacząć. Ja śpię. Po prostu, może nie śpię, to spać to spałam, ale ja się wysypiam. Śpię tyle cza- samo czasu, ile spałam. Chodzę spać przed północą, wstaję około szóstej rano, no taki mój, yy, taka moja uroda, że tak powiem, pod tym względem, ale ja nie wstaję zmęczona. Ja wstaję wyspana, wypoczęta i mam od rana naprawdę bardzo dużo energii i jestem też y, spokojniejsza, taka bardziej wyciszona.
Nie, yy, nie wyprowadza mnie z równowagi byle co, tak znaczy byle pierdoła i jakoś tak podchodzę do wszystkich problemów, do różnych tam sytuacji i zdarzeń z takim pozytywnym nastawieniem. Także no, cóż ja mogłabym jeszcze powiedzieć. No to na tą chwilę to są te efekty, które ja, ja zauważyłam.